Moc elektryczna to praca, jaką wykonuje pole elektryczne w jednostce czasu. Zacznijmy od czegoś prostego. Weźmy sobie dwie płytki. Mamy pierwszą płytkę. Na tej płytce niech będziemy mieli ładunek dodatni i mamy drugą płytkę i na tej płytce jest ładunek ujemny. Dobrze? Teraz wiemy, że pomiędzy tymi płytkami istnieje pole elektryczne. Narysujmy sobie kilka linii pola. I jeszcze jedną linię pola sobie narysujmy. Prawda? Czyli mamy jakieś pole elektryczne. Dobrze. Teraz policzmy różnicę potencjałów pomiędzy tymi płytkami. Najpierw sobie oznaczmy jakieś dwa punkty i zdefiniujmy sobie jakąś trajektorię. Na przykład będziemy szli po tej linii pola, którą mamy tutaj. Tu sobie oznaczmy jako punkt A, tutaj sobie oznaczmy jako punkt B i będziemy szli po tej linii pola. Ok? Dlaczego nie? Tutaj mamy dr. I teraz wiemy, że różnica potencjałów w punkcie A odjąć potencjał w punkcie B równa się. Tutaj może zrobię komentarz, że oczywiście w punkcie A mamy jakiś potencjał, ale taki sam potencjał jest na całej lewej płytce. W punkcie B mamy jakiś potencjał, ale taki sam potencjał jest na całej prawej płytce, prawda? Bo to są przewodniki. A to się równa, czyli ta różnica potencjałów pomiędzy tymi płytkami to jest całka od A do B, E iloczyn skalarny dr. Teraz widzimy, że natężenie pola elektrycznego ma taki sam kierunek i zwrot jak wektor dr. A więc to jest większe od 0, a zatem to jest większe od 0, a zatem potencjał w punkcie A jest większy niż potencjał w punkcie B. Czyli potencjał lewej płytki jest większy niż potencjał prawej płytki. I teraz mamy jakiś ładunek dodatni. Weźmy sobie jakiś ładunek dodatni, który umieszczamy koło lewej płytki. Ok, tu niech będzie ten ładunek, prawda? O. To jest potencjał, który na razie jest tam trzymany. I proszę Państwa, ten ładunek ma jakąś energię potencjalną, prawda? Tak jak masa w polu grawitacyjnym na jakiejś wysokości ma też swoją energię potencjalną. Tak samo tutaj ten ładunek ma jakąś energię potencjalną, ponieważ lewa płytka odpycha ten ładunek, a prawa płytka przyciąga ten ładunek, prawda? I teraz jeżeli ja puszczę ten ładunek, to energia potencjalna zamieni się na energię kinetyczną, prawda? Jeśli ten ładunek jest swobodny, jeśli ja go puszczę, to on zacznie przyspieszać teraz w prawo i energia potencjalna zamieni się na energię kinetyczną, prawda? Pamiętajmy o tym, że ładunek dodatni zawsze leci od potencjału wyższego do niższego. Tak jak tutaj to widać, potencjał lewej płytki jest wyższy niż potencjał prawej płytki. I ładunki dodatnie zawsze idą od potencjału wyższego do niższego. No to proszę Państwa, puszczamy teraz ten ładunek. Ten ładunek jest swobodny i on zaczyna teraz sobie przyspieszać w prawo. I teraz tak, energia kinetyczna w punkcie B tego ładunku odjąć energia kinetyczna w punkcie A, tam gdzie ten ładunek zaczyna, to się równa. Ja przypominam taki wzór, który wyprowadziłem już jakiś czas temu, że to jest całka od A do B, siła, jaka działa na ten ładunek, iloczyn skalarny dr. A to jest, proszę Państwa, nic innego jak praca.
To jest praca wykonana przez pole elektryczne. To jest praca wykonana przez pole elektryczne, ok? To jest całka z siły, iloczyn skalarny i te małe przesunięcie, prawda? I to jest dokładnie zmiana energii kinetycznej w tym przypadku. A to się równa. Teraz my wiemy, że siła to jest ładunek razy natężenie pola elektrycznego, więc to jest wartość tego ładunku. Oznaczmy sobie ten ładunek jako Q. Q razy całka od A do B natężenie pola elektrycznego iloczyn skalarny dr. Prawda? No bo przypominam, że siła to jest Q razy natężenie pola elektrycznego. A to się równa Q, a teraz całka od A do B z natężenia pola elektrycznego, tutaj iloczyn skalarny dr, to jest nic innego jak potencjał w punkcie A odjąć potencjał w punkcie B, prawda? Zobaczmy sobie na ten wzór wyżej, który mamy, prawda? A to się równa energia potencjalna w punkcie A odjąć energia potencjalna w punkcie B. Bo proszę Państwa, przypominam, że potencjał to jest stosunek energii potencjalnej do ładunku. Czyli ładunek razy potencjał to jest energia potencjalna, prawda? Czyli mamy, że zmiana energii kinetycznej to jest właśnie ta praca, a to jest Q razy różnica potencjałów VA minus VB, a to jest różnica energii potencjalnej w punkcie A i punkcie B. Okay? I teraz, proszę Państwa, w tym prostym przykładzie energia potencjalna zamienia się na energię kinetyczną ładunku. Okay? Czyli jeszcze raz, na drodze A do B energia potencjalna zamienia się na energię kinetyczną, ale w ogólności nie musi zamieniać się na energię kinetyczną. Energia potencjalna, która się na pewno zmienia, gdy ładunek idzie od punktu A do punktu B, może zmienić się na jakąś inną formę energii i o tym sobie zaraz pomówimy. O tym sobie zaraz pomówimy, dobrze? Czyli to, proszę Państwa, napiszmy sobie jeszcze raz. Czyli mamy teraz ta praca, którą tutaj mamy zaznaczoną, oznaczmy sobie przez W, to jest praca. Jeszcze raz, to jest całka od A do B z siły iloczyn skalarny dr, czyli jeszcze raz, to jest siła, jaka działa tutaj na ten ładunek. To się równa, oznaczmy sobie jeszcze raz Q, VA minus VB, czyli Q razy różnica potencjałów, a to się równa Q razy delta V, prawda? Czyli mamy, że praca to się równa Q razy delta V. Może zaznaczmy sobie ten wzór. Okay. Czyli to jest właśnie, proszę Państwa, praca. To jest właśnie praca przez pole elektryczne na drodze scharakteryzowanej przez różnicę potencjałów delta V, czyli ładunek jest przenoszony od punktu A do punktu B i praca wykonana przez pole elektryczne jest dana dokładnie tym wzorem, to jest Q razy delta V, Q razy różnica potencjałów, prawda, VA minus VB. No to dobrze, to niech teraz ta praca, która jest wykonana przez pole elektryczne, zostanie wykonana w czasie t, ok? Czyli niech ta praca zostanie teraz wykonana w czasie t. Może tutaj Poprawmy. Niech praca zostanie wykonana w czasie t. I policzmy sobie stosunek. Czyli praca podzielone do czasu, a to, proszę Państwa, będzie z definicji moc. Stosunek wykonanej pracy do czasu, w którym ta praca została wykonana, to będzie moc. Równa się, bierzemy ten wzór, czyli mamy Q podzielone przez T razy delta V. Czyli jeszcze raz, ładunek Q jest przeniesiony na jakiejś drodze, gdzie mamy różnicę potencjałów delta V i teraz ten ładunek przeniesiony jest w czasie T. A to jest nic innego jak natężenie prądu elektrycznego, prawda? To jest ile ładunku przepłynęło przez czas. Czyli to jest natężenie prądu elektrycznego. Czyli mamy, że moc równa się I razy delta V. I zaznaczmy sobie, prawda? To jest tutaj kluczowy wynik w tym wykładzie. Czyli moc, stosunek wykonanej pracy do czasu, to jest natężenie prądu elektrycznego razy różnica potencjałów. Zanim przejdę dalej, chciałbym jeszcze w kilku słowach przypomnieć, czym dokładnie jest ta moc. Okay? Chciałbym zrobić tutaj taką dygresję. Wyobraźmy sobie, że mamy dwa samochody. Mamy jeden samochód. Dobrze. Mamy jeden samochód. I mamy drugi, prawie taki sam samochód, tylko różnią się silnikami. Prawda? Mamy drugi taki sam samochód. Ten samochód ma masę M, ma zmianę prędkości samochodu powiedzmy od 0 do 100 km na godzinę i niech czas wynosi 3 sekundy. Tutaj też mamy samochód o takiej samej masie M. Niech też będzie taka sama zmiana prędkości samochodu, czyli powiedzmy od 0 do 100 km na godzinę i czas niech będzie 60 sekund. Czyli proszę zobaczyć, w obu przypadkach mamy taką samą masę i taką samą zmianę prędkości samochodu, czyli mamy taką samą zmianę energii kinetycznej, bo energia kinetyczna to jest 1 druga mv kwadrat, prawda? Mamy taką samą zmianę energii kinetycznej, a więc zgodnie z tym wzorem tutaj zmiana energii kinetycznej to jest praca. Czyli w obu przypadkach mamy wykonaną dokładnie taką samą pracę. Tylko samochód po lewej robi to w 3 sekundy, a samochód po prawej robi to w 60 sekund, czyli różnica jest właśnie w mocy. Po lewej moc silnika jest dużo większa niż po prawej, prawda? Bo jest wykonana ta sama praca, tylko w różnym czasie, prawda? I to jest dokładnie różna moc. No dobrze, możemy teraz wrócić do elektryczności. Możemy teraz wrócić do elektryczności i wyobraźmy sobie, że mamy jakiś opornik. Mamy jakiś opornik, prawda? Czyli jakiś przewodnik, który przewodzi prąd i tam stawia jakiś opór. Tutaj mamy, powiedzmy, różnicę potencjałów VA po tej stronie, a po tej stronie mamy różnicę potencjałów VB. Ok? Załóżmy, że VA jest większy od VB, czyli prąd będzie płynąć w tym kierunku, prawda? Umawiamy się, że prąd jest dany, kierunek prądu jest wyznaczony przez kierunek ruchu ładunków dodatnich, nawet jeśli tam tak naprawdę poruszają się elektrony. Nie ma znaczenia, co się rusza. Kierunek prądu wyznaczony jest przez ruch ładunków dodatnich. Czyli kierunek prądu jest w prawo, opornik ma jakiś, prawda, opór R sobie oznaczmy. No i tutaj mamy właśnie różnicę potencjałów delta V równa się VA minus VB. Dobrze? No i teraz my wiemy, że moc równa się I razy delta V. I tutaj, proszę Państwa, jest coś ciekawego. Jeśli płynie ten prąd, to prędkość dryfu nośników ładunku jest stała. Oczywiście w cudzysłowie stała, bo myśmy to w modelu Drudego analizowali. Te elektrony, które tam się poruszają, one tak przyspieszają, rozpraszają się, przyspieszają, rozpraszają się i efektywnie prąd płynie ze stałą prędkością, prawda? Czyli średnio rzecz mówiąc, prędkość tych ładunków jest stała. Czyli nie rośnie energia kinetyczna, nie rośnie energia kinetyczna. Więc na co idzie praca, prawda? Tutaj w środku mamy pole elektryczne. Ja przypominam, że w przewodniku tutaj mamy pole elektryczne, bo jest różnica potencjałów. Mamy tutaj pole elektryczne, czyli dokładnie tak jak tutaj następuje, gdy ładunek się przemieszcza, jest zmiana energii potencjalnej. Więc na coś ta energia potencjalna musi iść. Jeśli energia kinetyczna nie rośnie, więc pytanie, na co idzie energia potencjalna? No i właśnie, proszę Państwa, wykonana praca przez pole elektryczne idzie na przykład na wzrost temperatury opornika. Tam produkcja ciepła, czy na przykład produkcja światła, gdyby tam była jakaś żaróweczka. Nośniki ładunku, czyli na przykład elektrony, oddziałują z atomami tego przewodnika, prawda, i się rozpraszają, tak jak żeśmy dyskutowali w modelu Drudego. Czyli, proszę Państwa, tutaj energia potencjalna, która się zmienia, tak jak tutaj w tym przykładzie, energia potencjalna maleje, gdy ładunek idzie z lewa na prawo. Tak samo tutaj. Tutaj ta energia potencjalna nie idzie na wzrost energii kinetycznej, bo przepływ prądu jest stały, tylko idzie na wzrost temperatury opornika, produkcja ciepła czy światła i właśnie energia potencjalna zamieni się na taką formę energii. No to teraz zapiszmy sobie prawo Ohma. Wiemy, że I równa się delta V podzielone przez R. Możemy sobie teraz zapisać, że delta V równa się I razy R, prawda? To jest jedno i to samo. Czyli możemy sobie teraz zapisać, że moc równa się. Najpierw sobie za I podstawmy delta V podzielić przez R. Korzystamy z tego wzoru, prawda? I dostaniemy tak. O, może bliżej. Dostaniemy tak. Delta V do kwadratu podzielone przez R, a to się równa. Teraz znowu do I razy delta V, teraz podstawmy sobie za delta V I razy R. A to jest to samo, co I kwadrat razy R. Zaznaczmy sobie ten wzór. I przedyskutujmy sobie ten wzór. Gdy znam I i R lub gdy znam delta V i R, to wiem, ile energii będzie emitować opornik w każdej sekundzie, prawda? Bo to jest moc, to jest ilość pracy podzielone przez czas. Czyli gdy znam I i R lub delta V i R, to wiem, ile energii będzie emitować ten opornik w każdej sekundzie, bo właśnie energia potencjalna zamieni się właśnie na produkcję ciepła na przykład, czy na światło. No właśnie. Przypomnijmy jeszcze, jaka jest jednostka mocy. Jednostka mocy to jest wat, prawda? I 1 wat to się równa 1 joule podzielone przez 1 sekundę. Energię mierzymy w joulach, czas w sekundach, czyli 1 wat to jest joule na sekundę, prawda? Czyli jeśli wykonana praca to jest 1 joule w ciągu jednej sekundy, to moc jest dokładnie 1 wat. Teraz mamy Że 1 joule to równa się 1 wat razy 1 sekunda, prawda? I to możemy powiedzieć, że to jest tak zwana watosekunda. Ok, 1 joule to jest watosekunda. To teraz co będzie, jeśli weźmiemy sobie 1000 watów razy 1 godzina? Ok, to to się równa, zrobimy tak, 1000 watów razy 3600 sekund, a to się równa 1000 razy 3600 to jest 3 miliony 600 wat razy sekundę, a to się równa wat razy sekunda to jest watosekunda i to jest joule, prawda? A to jest dokładnie 3,6 megajoula, prawda? 3 miliony 600 tysięcy jouli to jest 3,6 megajoula, ok? I to jest, proszę Państwa, dokładnie kilowatogodzina. 1000 wat razy 1 godzina to jest kilowatogodzina i oznaczamy to przez KWH, czyli 1000 wat razy 1 godzina to jest kilowatogodzina, a to jest 3 miliony 600 jouli, czyli 3,6 megajoula, prawda? I to jest dokładnie jednostka pracy czy energii. Jest to ilość energii, jaką zużywa przez godzinę czasu urządzenie o mocy 1000 W. To wszystko.